Słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę po internecie. Zobaczymy sobie, jakie aparaty i kamery, zarówno nowe, jak i używane, możemy kupić za 1000, 2000, 3000 i tak dalej. Żeby to wszystko miało sens, podzielimy wszystko na trzy kategorie. Pierwsze, najlepszy aparat do zdjęć, drugie, najlepszy aparat kamera do filmowania i trzecie, hybryda, czyli aparat, który łączy najlepiej jedno i drugie. Zacznijmy od kwoty 1000 zł. Tutaj niestety w grę wchodzą tylko używki. Do zdjęć niestety nie dacie rady kupić aparatu pełnoklatkowego, a szkoda. Niby można się zakręcić za Canonem 5D Mark II, ale zwykle to i tak przekracza o 200-300 zł budżet. Poza tym te najtańsze egzemplarze są w słabym stanie technicznym z bardzo wysokim przebiegiem. Za 1400, za 1500 są już ładniejsze egzemplarze, te można polecić. Co w takim razie polecam? Polecam Canona 700D. Sam takiego kiedyś miałem i przez kilka lat go używałem i naprawdę można z nim zrobić... Z nim? Nim. Naprawdę można nim zrobić fajną fotografię. Matryca 18 megapikseli i obracalny dotykowy ekran. Zwróćcie tylko uwagę na to, by kupować obiektywy pełnoklatkowe, żebyście potem mogli się łatwo przesiąść na pełną klatkę. Z tańszych obiektywów polecam Canona 50 mm f1.8 i Canona 17-40 f4L. Ale o obiektywach być może zrobię osobny film, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie taki film. Druga opcja to Sony A6000. Jest to w sumie lepsza opcja pod każdym względem oprócz ergonomii. Body jest bardzo małe z niewielkim gripem. Patrząc na zdjęcia może ciężko sobie wyobrazić, jakie ma rzeczywiście rozmiary, ale ja kiedyś trzymałem takiego w ręku i miałem wrażenie, że zaraz mi wypadnie. A, no i można się jeszcze przyczepić do ekranu, który nie dość, że nie jest obracany, to jeszcze nie jest dotykowy i jest ogólnie gorszej jakości niż ten we wcześniej wspominanym Canonie. Za to ma lepszy autofokus i lepszą matrycę 24 megapiksele. I tutaj podobnie, warto od razu starać się kupować obiektywy pełnoklatkowe, by potem łatwo się przesiąść na jakiś pełnoklatkowy aparat od Sony. Dobra, jeżeli chodzi o filmowanie, to sprawa jest prosta. Wybór to Panasonic G7. I tutaj musicie dać radę dozbierać te 200 zł, o które wykracza on poza nasz budżet. Dlaczego? Dostaniecie aparat filmujący w 4K do 30 klatek i w Full HD do 60 klatek i dodatkowo zaczniecie inwestować w bardzo fajny system pod filmowanie, w którym ja sam też jestem. Hybryda? Chyba Sony A6000. Nie ma 4K, ale ma Full HD do 60 klatek na sekundę i bardzo dobry autofokus. Dużo lepszy niż ten w Panasonicu G7. Więc jeżeli potrzebujecie autofokusa, bo na przykład nagrywacie dużo vlogów, albo jedyne co filmujecie to odcinki na YouTube'a, no to może Wam się ten autofokus wtedy przydać i w Sony A6000 go dostaniecie. A o fotografii w tym aparacie już Wam powiedziałem, więc dla mnie to jest najlepsza hybryda do około 1000 zł. Czyli reasumując, Canon 700D do fotografii albo Sony A6000 Do filmowania Panasonic G7 albo A6000, jeżeli potrzebujecie autofokusa, a jako hybryda Sony A6000. Widzicie, A6000 dominuje. Ok, idziemy wyżej, 2000 zł. Tutaj sprawa robi się ciekawa, bo możemy zarówno wybierać wśród nowych aparatów, jak i wśród używek. W tym budżecie do fotografii bez problemu możecie już kupić aparat pełnoklatkowy i tutaj jak najbardziej polecam ten, o którym wcześniej mówiłem, czyli Canon 5D Mark II. Za tą cenę na pewno znajdziecie egzemplarz w dobrym stanie z przebiegiem poniżej 100 tysięcy. Matryca 21 megapikseli, ale co najważniejsze pełnoklatkowa, co Wam pozwoli pięknie rozmywać tło, a przecież wszyscy to kochamy. A no i dzięki temu aparat będzie sobie dużo lepiej radził w słabym świetle. Do filmowania macie dwie opcje. Albo wcześniej wspomniany G7, ale tutaj możecie już rozważyć zakup nowego, albo używany G80. Co zyskujecie z Panasoniciem G80? Ciut mniejszy crop w 4K, ale ten w Panasonicu G7 też nie jest zły, ale przede wszystkim stabilizacja matrycy. Jeżeli raz spróbujecie aparatu ze stabilizacją matrycy, już nigdy nie będziecie chcieli innego aparatu, który by jej nie miał. Hybryda? Myślę, że używane Canon 80D. Fajna matryca 24 megapiksele, niestety niepełnoklatkowa. Nagrywa Full HD do 60 klatek i tutaj znowu mamy taką sytuację, że mamy tutaj świetny autofokus, więc jeżeli na tym Wam najbardziej zależy, to to jest także dobry wybór do filmowania zamiast Panasonica G7 i G80. A jak Wam nie przeszkadza malutkie, nieergonomiczne body, to możecie wybrać Canona M50 i to nowego. To w zasadzie ten sam aparat, tylko w innym opakowaniu. Niby nagrywa on nawet w 4K, ale jest taki crop i tyle innych problemów, że nie mówmy o tym. Jest to po prostu aparat Full HD. Zróbmy jeszcze raz podsumowanie. Do fotografii Canon 5D Mark II, do filmowania Panasonic G7 albo G80, albo Canon M50 albo 80D, jeżeli potrzebujecie autofokusa. No i najlepsza hybryda to te właśnie dwa ostatnio wspomniane aparaty. Czy jeżeli mamy 3000, to sytuacja mocno się zmienia? Raczej nie. Możecie się rozejrzeć za Canonem 5D Mark III, ale raczej nie znajdziecie egzemplarzy w dobrym stanie do 3000. Przy filmowaniu nadal rządzi Panasonic G80, a w hybrydach zamiast 80D albo M50 możecie dopłacić do Canona M6 Mark II i dzięki temu dostaniecie matrycę 32 megapiksele, bardzo fajna matryca, i dostaniecie też 4K do 30 klatek, które można normalnie używać. Macie 4000? Uhuhu, to super dla Was, bo w tym budżecie macie już naprawdę fajne opcje. Fotografia albo Canon 5D Mark III, albo Canon 6D Mark II, który jest jakby z niższej linii Canona, ale jest dużo nowszy i ma dużo lepszy autofokus. W Canonie 6D Mark II macie matrycę 26 megapikseli, a w Canonie 5D Mark III macie matrycę 23 megapiksele. Mam dwoje dobrych znajomych fotografów. Jeden fotografuje Canonem 5D Mark III, a druga fotografuje Canonem 6D Mark II. Więc jeżeli chcecie zobaczyć jakieś przykłady zdjęć z tych aparatów, to linki Wam do ich Instagramów zostawię w opisie.
Filmowanie? Ach, tutaj mógłbym opowiadać cały dzień. Dlaczego? Bo mowa o moim Panasonicu G9. 4K do 60 klatek, Full HD do 180 klatek, świetna stabilizacja matrycy, do tego całkiem niezły autofokus, chociaż to zależy z jakim obiektywem, no i 10-bitowy kolor w 4K do 30 klatek, do 60 klatek, jeżeli nagrywamy przez zewnętrzny rekorder. Za 4000 bez problemu dostaniecie używkę w dobrym stanie. Hybryda? Jeżeli bardziej filmujecie niż robicie zdjęcia, to dobrym wyborem będzie właśnie Panasonic G9, a jeżeli jest na odwrót, to właśnie Canon 6D Mark II. Przy 5000 nie ma większych zmian, możecie poszukać Canona 5D Mark IV zamiast Canona 6D Mark II, którego jednak w poprzedniej kategorii, tak jak teraz się zastanawiam, bardziej bym polecił niż 5D Mark III, ale tutaj możecie poszukać 5D Mark IV, a reszta bez zmian. Za to 6000 daje nam super wybór. Do fotografii zdecydowanie Sony A7 III. Świetna matryca 24 megapiksele, pełnoklatkowa, ze stabilizacją matrycy. Aparat znany z tego, jak dobrze radzi sobie w słabym świetle, zdjęcia 10 klatek na sekundę, no i świetny autofokus razem ze super rozwojowym systemem, na którym już na pewno zostaniecie. Filmowanie? Dalej Panasonic G9 albo Panasonic GH5. To de facto takie same aparaty, są między nimi jakieś tam niuanse, ale to nie na ten odcinek. Albo Fuji X-T4. Plusem Fuji jest trochę lepszy autofokus i 240 klatek na sekundę w Full HD. Też ma stabilizację matrycy, ale gorszą niż oba Panasoniki. Albo jest tutaj trzecia opcja i to jest pierwsza kamera filmowa na naszej liście, Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K. Pff, najgłupsza nazwa na świecie. Jest to typowa kamera filmowa, czyli brak autofokusa i brak stabilizacji matrycy. Ale mamy za to filmowanie w 12-bitowym RAWie w 4K do 60 klatek na sekundę. No i też inne funkcje typowo filmowe. Musicie być tylko świadomi, że trzeba wielu akcesoriów, by móc z niej normalnie korzystać. Trzeba jakby rozwiązywać problemy tej kamery, takie jak na przykład bardzo krótki czas pracy na baterii, dziwny kształt i brak stabilizacji. Także musicie mieć tutaj jakiś bufor w zapasie, bo na cenie samej kamery na pewno się nie skończy. Hybryda za 6000. Wcześniej wspomniany Sony A7 III, która nagrywa w 4K do 30 klatek na sekundę, Full HD do 120 klatek na sekundę i ma świetny autofokus. Albo jako alternatywa Canon EOS R, który co prawda nagrywa w 4K, ale z bardzo dużym cropem, na szczęście ma ponadprzeciętne wyglądające Full HD. Świetny autofokus i bardzo dobre zdjęcia z 30-megapikselowej matrycy. Idziemy dalej. Sytuacja nie zmienia się aż do około 10-12 tysięcy. Wtedy do fotografii można polecić Canona R6. Fajna pełnoklatkowa matryca 20 megapikseli, zdjęcie do 20 klatek na sekundę, świetnie sobie radzi w słabym świetle i ma stabilizację matrycy. Do fotografii jest to kompletny sprzęt, chyba że szukacie coś z wysoką rozdzielczością, na przykład do wielkich wydruków, banerów i takich rzeczy, to wtedy można polecić Sony A7R3.
który jest bardzo podobny do Sony A7 III, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, tylko że z matrycą 42 megapiksele. Do filmowania albo Panasonic S5, który nagrywa w 4K do 30 klatek bez kropa i do 60 klatek z kropem 1,5, 10-bitowy kolor, przyzwoity autofokus i bardzo dobra stabilizacja matrycy. Albo kamera, która niedawno weszła na rynek, Blackmagic Pocket Cinema Camera 6K, ta już była jakiś czas, ale teraz jest nowa wersja z dopiskiem Pro, która ma fajniejszy ekran i wbudowane filtry szare. W tej wersji chociaż mamy rozwiązany problem z baterią, jednak podobnie jak w wersji 4K pozostaje nam brak stabilizacji i dziwny kształt body. Za to 6K w RAWie do 60 klatek na sekundę robi ogromne wrażenie. Najlepsza hybryda to obecnie Canon R6 i to pomimo wielu problemów, które w nim występują przy filmowaniu. Nagrywa on w 4K do 60 klatek bez kropa w 10-bitowym kolorze. Dlaczego więc nie poleciłem go nad Panasoniciem S5? Ano właśnie z powodu wcześniej wspomnianych problemów. Jakie to problemy? Głównie problemy z przegrzewaniem się, chociaż te ostatnio Canon nieco zniwelował, wydając aktualizację dla tego aparatu, ale wciąż ono występuje. Zdarzają mu się też zaskakujące problemy z autofokusem, co u Canona jest dziwne. Być może też to zostanie poprawione jakimiś aktualizacjami, tu musicie śledzić temat na bieżąco. Bardzo możliwe, że świetną hybrydą w tej cenie będzie Sony A7 IV. Ale to kiedy Sony go wypuści, a nie wiadomo kiedy to będzie, na razie niewiele o nim wiemy. Wyżej chyba nie warto iść, bo jeżeli ktoś szuka tak drogiego sprzętu, to raczej wie, czego oczekuje. Ale na pewno mocnymi graczami byłyby tutaj aparaty takie jak Canon R5, Sony A7S III czy Sony A1. Dobra, i to było takie szybkie omówienie, co można dostać w konkretnych zakresach cenowych, co można wybrać, czego unikać, jakie aparaty mają problemy, jakie mają zalety, jakie wady. To wszystko starałem się Wam w bardzo takim skrócie przedstawić. Oczywiście to nie jest materiał wyczerpujący temat w żadnym stopniu, ale chodziło o to, żeby Was może troszkę zainspirować, żebyście zaczęli szukać idealnego aparatu dla siebie. Więc jeżeli któryś aparat Was zaintrygował, no to możecie poszukać jakiejś recenzji na jego temat, dowiedzieć się o nim więcej. Okej, do zobaczenia w następnym filmie.